Mariusz Malinowski w podróży. Dzień dobry. Witam w moim drugim domu w Ameryce. Kiedy zagraża nam, Polakom, niebezpieczeństwo bądź Polsce, wtedy stajemy w ramię w ramię. I tak właśnie stanęła Polonia amerykańska. A przeciwko czemu? A przeciwko ustawie 447, ustawie Kongresu Amerykańskiego. Co to takiego? To wyjaśnię w dalszej części tego programu. Polonia protestowała w Chicago, w Nowym Jorku, w Bostonie, w Los Angeles i w wielu, wielu innych miastach w USA. Także w Denver w Colorado. Ustawa 447 to ustawa Kongresu Amerykańskiego nadająca prawo ambasadorom, sekretarzowi stanu, prawo współpracy z organizacjami żydowskimi, które będą się ubiegać o zwrot mienia utraconego podczas II wojny światowej bądź rekompensaty za straty. Tutaj mamy budynek, taki urząd marszałkowski stanu Colorado. Tu Polonia się zbiera i tu będzie protestować. Po I wojnie światowej w Polsce mieszkało bardzo wielu Żydów. Tam prowadzili swoją działalność, swój biznes i też na terytorium Polski Niemcy dopuścili się bardzo wielu zbrodni, za które teraz teoretycznie Polska miałaby odpowiadać. Na liście tych państw jest 46 państw, które trzeba by sprawdzić, jakie mienie Żydzi utracili. I na tej liście oczywiście jest Polska, z racji tego, że Polska była bardzo, że nazwijmy to, żydowska po I wojnie światowej, było tam bardzo wielu Żydów. No i teraz teoretycznie powinniśmy za to odpowiadać. Niektórzy mówią, że ta ustawa nie ma takiej możliwości wpływu na Polskę, ponieważ Ameryka nie może ustalić, zagłosować w sprawie, co mają zrobić Polacy w swoim kraju. Okej, przyjmijmy, że nasi dyplomaci mają rację, że ta ustawa tak stricte nie ma wpływu na nasz kraj i nie może prawo amerykańskie działać w Polsce. Jednakże, jeżeli Mateusz, Andrzej, Jarek, ktokolwiek zadzwoni do Donka Trumpa i powie: słuchaj, ja potrzebuję gazu, ja potrzebuję twoich bomb, ja potrzebuję czegoś od ciebie, to on może bardzo szybko powiedzieć: tak, nie ma problemu, my to wszystko zrobimy dla was, ale wyskakujcie z kamienic. Tak więc jakby samo prawo w sobie nie może działać w Polsce, jednak jest bardzo wiele argumentów, które stoją za Ameryką.
Rozmawiając o tej ustawie, trzeba zwrócić uwagę, że prezydent Ameryki Donald Trump jest biznesmenem. On pochodzi z tej strefy biznesu, a bardzo wielu biznesmenów, szczególnie tych bogatych w Stanach, to są Żydzi. To oni tu przyjechali po II wojnie światowej robić swoje pieniądze. I on z takiego środowiska wychodzi, koszula bliska ciału, stąd też nawiązuje bardzo ścisłą relację z Izraelem. Przeniesienie ambasady do Jerozolimy z Tel Awiwu, ponadto uznanie wzgórz Golan za terytorium Izraela, to są takie przykłady. No i też w tej takiej rywalizacji polsko-żydowskiej wiadomo, że będzie trzymał stronę Izraela, ponieważ on wywodzi się właśnie z tego środowiska biznesowego.
Wyszło bardzo spontanicznie, dowiedzieliśmy się w ostatniej chwili, ponieważ Polonia amerykańska w wielu miastach Stanów organizuje dzisiaj protest przeciw ustawie Akt 447. W Denver nie miało być tego protestu, nie dostaliśmy takiej propozycji, ale sami zorganizowaliśmy. Jesteśmy przeciwni ustawie 447, która jest bardzo niebezpieczna dla nas, dla Polaków. Bardzo niebezpieczna.
Tak.
To, co trzeba było, oddaliśmy już narodowi żydowskiemu zaraz po II wojnie światowej, różnymi paktami, różnymi ustawami. Nie czujemy się w obowiązku oddawać im w nieskończoność Polski po kawałku. Uważam, że ta ustawa jest bardzo niesprawiedliwa dla Polaków.
Nam za wojnę nikt nie dał odszkodowania i my nie mamy prawa płacić żadnego odszkodowania.
Żadnego. Ani Rosjanie nam nie rekompensowali szkód, ani Niemcy.
Przede wszystkim Niemcy nam zbombardowali, normalnie zostawili nam ruinę. Myśmy ją odrestaurowali, odbudowali. To wszystko i nikomu oni nam powinni zapłacić.
I was just out walking around, checking out Denver, and I saw your group.
Chodziłem tu dookoła i zwiedzałem Denver i zobaczyłem grupę ze napisami, która przemieszczała się bardzo szybko. Zobaczyłem, o co tu chodzi i oni mi wytłumaczyli, co jest wgrane. Mówię w 4 językach i pomyślałem, pójdę im pomóc. Ja jestem po części Indianinem i pochodzę z Oklahomy. Wiem wiele na temat Ameryki. Ameryka nie jest dobra. Ameryka jest jak zło, a właściwie rząd, ponieważ wszystko rozchodzi się o pieniądze. O to, co możemy jeszcze wziąć i jeszcze i jeszcze. Boże, błogosław Donalda Trumpa. Spotkałem go kilka razy, jak odwiedził Oklahomę. Myślę, że to spoko gość. Jednak on nie wie, co się tu dzieje. On nie ma dobrego kongresu, który zadba o ludzi. Popieram was w 100%, ponieważ walczycie. Ci biali Amerykanie, oni nie walczą. Obcokrajowcy walczą o swoje państwo. My, rdzenni Amerykanie, walczyliśmy, ale wybraliśmy inną drogę. Zawsze, kiedy widzę wkurzonych ludzi, popieram ich, ponieważ ja też jestem wkurzony.
I'm with them because I'm angry too.
Protesty były organizowane przez środowiska patriotyczne i organizatorzy prosili, aby nie przynosić żadnych flag partii politycznych, ani nie przynosić żadnych transparentów z kontrowersyjnymi hasłami, które mogłyby zaszkodzić tym protestom. Ameryka jest bardzo silnym graczem na arenie międzynarodowej, policjantem, który pilnuje ładu na tym świecie, a przynajmniej tak Ameryka chce się widzieć. No i warto zadbać o to, aby ta relacja, współpraca z USA była na jak najwyższym poziomie, abyśmy byli tymi strategicznymi partnerami. Ja bardzo nie lubię, jak ktoś mi mówi, jak ja mam żyć, co ja mam robić i komu ja mam oddać swoje pieniądze. Ameryka bez wątpienia jest naszym takim trochę silniejszym, trochę szerszym w barkach kolegą, który czasem chce nam pomóc się bronić, a w tym przypadku zabiera nasze słodycze. Mam do powiedzenia dużo rzeczy, co fajnego dzieje się w Ameryce i tą pozytywną energią chcę się z wami dzielić. Jednak w tym przypadku mam do powiedzenia kongresowi, prezydentowi i władzom Izraela: ręce precz od Polski, od naszego kraju. MM w podróży. Do zobaczenia za tydzień. Dużo zdrowia. Dużo zdrowia.